Jeżeli znasz kogoś, kto szuka pomocy dla osoby mającej problem alkoholowy, to zapraszam. Z całą pewnością tematy poruszone w tym nagraniu będą dla Państwa wartościowe. To, co dla osoby, która weszła w stałą relację z alkoholem, to, co dla tej osoby jest rozwiązaniem, dla rodziny, dla bliskich, którzy się martwią, przeżywają, jest problemem. Zbudowanie sobie takiej, takiej, takiego zamku ze szkła, do którego nikt nie ma dostępu, jest fikcją, bo jakość życia nie zależy od metrażu mieszkania, od waluty, którą w danym kraju mamy albo nie mamy. Jakość życia zależy od tego, co ja czuję.
EUPHIRE kropka p l. Terapia i podświadomość.